Tak się Nawrocki zaopiekował panem Jerzym, że rzeczywiście ten ubogi, schorowany, niedożywiony <laughs> człowiek wylądował w stanie otępienia w D P S-ie, o czym Nawrocki nie wiedział albo nie chciał wiedzieć. Nic w tej sprawie nie jest jasne. Kluczy Nawrocki, kluczy jego sztab.
No właśnie, bo ta sprawa nawet pod względem marketingu politycznego chyba została przez sztab Karola Nawrockiego, brzydko mówiąc, rozegrana najgorzej jak się dało.
Tak, no bo trudno powiedzieć, czy to jest tak, że, że Nawrocki zataił nawet przed własnym sztabem to, co zrobił.
Z czego to wynika, pana zdaniem?
Miał wrażenie, że nie ma z czego być dumnym za szczególnie. I w związku z tym sztab był niedoinformowany, próbował na bieżąco dorabiać jakąś wersję wydarzeń, która byłaby najkorzystniejsza dla kandydata, tylko że wychodziły na jaw kolejne fakty, więc trzeba było tą wersję zmieniać, zmieniać, zmieniać. Czy też wszyscy wiedzieli, ale nie wiedzieli, do czego dotarły media, w związku z czym była nadzieja, że uda się jakimiś kłamstewkami, półprawdami zmniejszyć skalę.